Gościem Boxing News Michał Cieślak. Witaj, Michał.
Witam.
Przede wszystkim gratulacje, kolejne ekspresowe zwycięstwo na twoim koncie. No tak właściwie o tych twoich walkach to mało jest do rozmawiania, bo zazwyczaj kończą się szybko. Tym razem Sean Cox już po pierwszych ciosach no raczej nie był w stanie kontynuować walki. Tak jakbyś mógł powiedzieć kilka słów na temat tego pojedynku.
No tak, przede wszystkim miałem na niego uważać, tak. Jest bardzo, przyjąłem tam chyba 2 czy 3 uderzenia jego lewe sierpowe na blok i czułem te ciosy, czułem zagrożenie z jego strony i musiałem być cały czas skoncentrowany, tak? Ale ćwiczyliśmy różne warianty akcji, które mogłem zastosować, no i pierwszy ten, który stosowaliśmy, trenowaliśmy, wszedł i się walka skończyła.
Czasami sprawiasz wrażenie takiego człowieka, który w ogóle nie ma respektu do rywala. Powiedz, Sean Cox jakieś twoje delikatne obawy, jakiś taki szacunek budził, czy raczej czułeś, że może być szybko twój, że raczej nie będzie wielkiej litości w ringu?
Budził szacunek przez względu na swój rekord, tak, przez względu na to, z kim boksował, ale szacunku nie ma w ringu, bo nie może być. Jak ja będę miał do niego szacunek w ringu, czy będę się wahał, chwila zawahania będzie jakaś, to on może to wykorzystać i mnie znokautować. Także nie ma żadnego szacunku w ringu, nie ma, że wychodzę po to, żeby go znokautować i wygrać walkę, tak.
Powiedz, jak wiele dało ci te sparingi przed tym pojedynkiem, bo sparowałeś między innymi z Tomkiem Adamkiem. To dla tak młodego zawodnika to chyba naprawdę dobre doświadczenie.
No tak, wcześniej sparingi z Krzyśkiem Głowackim, do Jarno Rosberga. Później zacząłem się przygotować z Tomkiem Adamkiem, z Darkiem Sękiem, także takie sparingi bardzo dużo dają i później to wszystko wychodzi w ringu.
Po walce pojawiła się propozycja, abyś zmierzył się z Łukaszem Janikiem. Ty na taką propozycję jesteś jak najbardziej na tak.
Tak, jestem jak najbardziej na tak. Teraz wszystko w rękach promotorów, kiedy ta walka będzie i gdzie, i przygotowuję się do niej.
Jaki jeszcze plan na ten rok? Rozumiem, że walka z Janikiem i to chyba byłoby na tyle.
No nie wiem, czy ta walka będzie w tym roku, czy w przyszłym w Legionowie, zobaczymy, ale wiem, że czy tak, czy tak będę boksował w grudniu na gali. Albo trenera Andrzeja Gmitruka, albo u Tomka Babilońskiego, zobaczymy.
To powiedz, czy jest coś w planach, abyś wystąpił na gali w Stanach Zjednoczonych, bo wiadomo, że teraz ta współpraca pomiędzy grupami się mocno zacieśniła i czy jest jakaś furtka, abyś za oceanem wystąpił?
Nie wiem, na razie mi nic na ten temat nie wiadomo. Przede wszystkim chcę teraz odpocząć, odpoczywam dwa tygodnie, o niczym innym nie myślę, resetuję się po prostu i zaczynam treningi.
Dziękujemy i gratulacje.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich kibiców.